Ostatni dzień naszego pobytu sylwestrowo-noworocznego. Jesteśmy w ośrodku narciarskim Laskowa Ski. Maciek poszedł na narty, a my idziemy na górę, która się nazywa Kamionna. I na zboczach, który jest właśnie ten ośrodek, będziemy zdobywać Kamionną. Najpierw drogą rowerową, później szlakiem bodajże niebieskim i planujemy obejrzeć widok z wieży, która tam się na szczycie znajduje. Idziemy drogą wzdłuż wyciągu i to jest chyba ten odcinek, chyba z nachyleniem 20%. Sprawdzimy. Wyciąg jest tu. Trasa jest jeszcze dalej. Sama ta Laskowa znajduje się koło Limanowej. Wyciąg ma długość 1500 metrów, a trasa, która tak trochę okrężną drogą biegnie, chyba 2 kilometry. Także jest na czym pojeździć. Widok na czarną trasę, która jest zamknięta. Widać tam na górze narciarzy na tej czerwonej. No i dolna stacja. Na razie idziemy bardziej stromo niż ten wyciąg. Zbocza Kamionnej dość takie zagospodarowane turystycznie. Cała osada takich domków letniskowych, może na wynajem. Są i prywatne domy, i kolejne się buduje. No, widoki dość fajne. Jesteśmy w Beskidzie Wyspowym, ale co tam jest przed nami, to nie wiemy.
Osiągamy szlak niebieski prawdopodobnie, bo na tym etapie żadnych oznaczeń tu nie ma. Jest coś takiego, co by to znaczyć nie miało. No i dalej asfaltem. Coś zaasfaltowane te góry. Ta góra niemiłosiernie. Ale co zrobić? Tego nie wiedzieliśmy. No już zdecydowanie mniej stromo. Przemieszczamy się w kierunku najpierw górnej stacji wyciągu narciarskiego. Jesteśmy już blisko szczytu. No i górnej stacji wyciągu krzesełkowego. Pusty zbiornik do naśnieżania i jakiś stary, nieczynny talerzyk. Tędy też jedna z opcji zjazdu, ale widać, że nieprzygotowane. No a my dalej idziemy taką już na szczęście nie asfaltową, ale szeroką leśną drogą. Obchodzimy szczyt Kamionnej trawersem i będziemy ją zdobywać z drugiej strony. Mam nadzieję, że nie będziemy musieli teraz zejść 100 metrów na dół. Jest kilkaset metrów dłuższy ten odcinek. Odbijamy teraz w ogóle od szlaków. Kiedyś widać, że one tędy były poprowadzone, ale ktoś ten przebieg zmienił. Jest dojście do wieży. Szliśmy wzdłuż rezerwatu. No a teraz idziemy teoretycznie pozaszlakowo, chociaż oznaczoną drogą. Na szczyt jeszcze mamy do podejścia jakieś 50 metrów. No i parę minut. Tutaj taka polana, miejsce piknikowe, aczkolwiek opisane, że wszystkich stron, że teren prywatny. To ciekawe. Może dlatego ten szlak został przeniesiony z tego względu.
Zakaz palenia ognisk. Nie, no to my zdecydowanie teraz będziemy wyżej. A Beata już tam prawie na szczycie tej wieży. Ostatnie metry podejścia. No i wieje. Na wieży wieje, bo już jesteśmy powyżej lasu. Są tablice z informacją, co by było widać, jakby było widać. Najwyższe przed nami to Jaworz. Tu mamy widok na południe, czyli w teorii na Tatry. Lubogoszcz, ten taki najbardziej osamotniony. Słońce nawet gdzieś tam się chce przebić, ale no nie ma szans, żeby Tatry wypatrzyć. Tutaj z kolei byłby widoczny, o nie, przepraszam, Ćwilin to tak jeszcze na lewo od Lubogoszcza. Od Lubogoszczy. No wieje, wieje, trzeba się zwijać. Pewnie i tak za wiele nie słychać. Żeby zdobyć szczyt Kamionnej, to trzeba wyjść za to ogrodzenie, które wokół wieży jest postawione. I tu jest kamień 801 metrów nad poziomem morza. Schodzimy w kierunku górnej stacji wyciągu. Droga ogrodzona płotem z dwóch stron. Nie można się zgubić. Ciekawe, po co te ogrodzenie, no ale tu już chyba rezerwatu nie ma.
Doszliśmy do górnej stacji.
Maćka nie widać.
<laughs> Na ten moment Maćka nie widać, ale chyba nie będziemy na niego czekać, bo się spóźnimy na koniec zjazd.
No nie, bo no właśnie, podobno będzie dużo czasu.
Ostatnie metry zejścia, już widać parking, widać dolną stację wyciągu. Jeszcze parę metrów i kończymy. Maciek też jeszcze chyba ostatni wjazd mu został, bo jest godzina 15 po 12, a on ma karnet do 20 po. Także jeszcze chwilę i będziemy kończyć nasz wyjazd sylwestrowy, sylwestrowo-noworoczny.